Hejka, kilka słów ode mnie na temat udziału w projekcie Bartka Przedsiębiorczy Trener. Po co, na co i dlaczego. Chciałam tylko powiedzieć na wstępie, że to był strzał w dziesiątkę. To była najlepsza decyzja w moim życiu i zachęcam i polecam każdemu, ponieważ efekty i zmiany są fenomenalne. Mianowicie pracując jako trener personalny na co dzień na sali z podopiecznymi, w międzyczasie szkoląc się, robiąc kursy, zdobywając doświadczenie, czułam mimo wszystko, że mój potencjał nie jest w pełni wykorzystany, że chciałabym, by usłyszano o mnie, chciałabym budować swoją markę, robić większe zasięgi, ale nie bardzo wiedziałam, jak to ugryźć, co robić, od czego zacząć, jaki content stworzyć i tak dalej, i tak dalej. Mianowicie Przedsiębiorczy Trener od podstaw, krok po kroku pokazał mi, co robić, na czym się skupić. Poprowadził dosłownie za rączkę i w przeciągu dwóch miesięcy wszystko zmieniło się diametralnie. Efekty są fenomenalne. Jestem zachwycona. Nie spodziewałam się takich efektów, bynajmniej nie spodziewałam się ich tak szybko. Co na przykład? Wcześniej miałam problem z nagrywaniem rolek. Taka głupotka dla niektórych rzecz bardzo prosta, no nie dla mnie, ponieważ nie wiedziałam, o czym mają być te rolki, do kogo mają być skierowane, jakie mają być w nich treści, jak scenariusz stworzyć, tak żeby było to ciekawe, interesujące, żeby to zachęcało do pracy ze mną. Chciałam powiedzieć, że na chwilę obecną mam za sobą kilka swoich pierwszych rolek. Zrobiłam je samodzielnie, oczywiście z pomocą Bartka. Najfajniejsze jest to, że wszelkie pytania, miałam wątpliwości, każdą moją rolkę oceniał Bartek, dawał wskazówki i z rolki na rolki jest ona coraz lepsza, jestem coraz bardziej zachwycona, a co najważniejsze, jest na nie odbiór. Ludzie do mnie piszą, jest odzew, to na czym mi bardzo zależało, z czego jestem zadowolona. Drugim problemem moim było kontakt z potencjalnym klientem. Jak zagadać, co napisać, żeby nie zostać odebranym jako osoba, która ma parcie na hajs, żeby nie być odebranym jako osoba nachalna, że mi tylko na jednym zależy.
Mieliśmy warsztaty, które prowadził Bartek, na których dał nam wskazówki, udzielił rad, powiedział, na czym się skupić, jak to wszystko zrobić. Wskazówki te zastosowałam tego samego dnia i od razu miałam efekty. I to był totalny szok. Totalny szok, bo nie spodziewałam się, że odpowiedź taką, jaką bym chciała, odzew, będzie już tego samego dnia. Było fenomenalne. Co zresztą dalej się dzieje. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Myślę, że warto, nawet bardzo warto zainwestować w ten projekt, ponieważ efekty są namacalne i są namacalne w bardzo krótkim czasie. Ale jedna bardzo ważna rzecz. Musisz być mega zaangażowanym. Musisz działać zgodnie z każdą wskazówką Bartka, oddać się temu, poświęcić, skupić, a gwarantuję, że uzyskasz to, nad czym tak pracujesz. Dlatego polecam bardzo. Bartek jest osobą z fenomenalną wiedzą, z ogromną wiedzą. Chyba nie ma rzeczy, na które bym o niego się zapytała, na które bym nie dostała automatycznej odpowiedzi. Tak jak po prostu, jakby nie wiem, urodził się z tą wiedzą, szczerze. Myślę, że ma ogromną wiedzę, ogromne doświadczenie. Sam wszystko przerobił na własnej skórze, tak na dobrą sprawę. I co? Zachęcam, ogromnie polecam, bo naprawdę warto. Warto, ja się nie mogę doczekać tego, co przyniosą dalsze dni mojego udziału w Przedsiębiorczym Trenerze. Także nie ma na co czekać. Zrób coś dla siebie, zainwestuj w siebie, a gwarantuję Ci, że nie pożałujesz. Hejka!